Jakie mogą być reakcje inwestorów na światowych rynkach na wybory w Stanach Zjednoczonych? O to będę pytał doktora Przemysława Kwietnia, głównego ekonomisty XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witam Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Spodziewasz się na rynkach dużych emocji przed wyborami? No zostało nam mniej niż 8 tygodni.
Spodziewam się emocji, myślę, że te emocje będą. Może ta noc wyborcza nie będzie tak spektakularna jak 4 lata temu, chociaż oczywiście nie możemy niczego wykluczyć, bo wtedy, przypomnę, rynki po pierwsze bały się Trumpa, nie wiedziały jakby, no, co jego prezydentura może oznaczać, a po drugie murowaną faworytką sondaży była Hillary Clinton i w trakcie sesji azjatyckiej, bo wtedy te wyniki zaczęły napływać ze Stanów Zjednoczonych, zaczęło się okazywać, że Trump wygra wybory, więc mieliśmy prawdziwy rollercoaster na giełdach, mieliśmy dużo zmian na walutach, więc dużo się działo i być może aż takich wielkich zmian nie będzie tym razem, ale na pewno będą emocje. Dlaczego? Dlatego, że sporo tematów jest na szali. Tym razem to Trump jest tym dobrym dla rynków finansowych. Dlaczego? Dlatego, że dość szybko po objęciu posady w Białym Domu obniżył podatki dla korporacji. Dodatkowo wielokrotnie podkreślał, jak istotne dla niego są rekordy na giełdach, więc jakby no, rynki traktują go jako swojego człowieka w tej materii. Tak? Natomiast jego kontrkandydat Joe Biden no, jest tutaj większym zagrożeniem, bo być może nie jest taki wybuchowy jak prezydent Trump i nie będzie pisał w nocy tweetów, które będą gdzieś tam budziły emocje, to jednak no, demokraci ogólnie mają sporo planów wydatkowych i już przy tak gigantycznym długu, jaki mają Stany Zjednoczone, to może oznaczać powrót wyższych podatków, na przykład dla niektórych firm, na przykład dla firm technologicznych, które ciągnęły amerykańskie indeksy ostatnio bardzo mocno w górę. Więc te emocje będą. Dochodzi temat chiński, gdzie też te relacje pogorszyły się no, za prezydentury Donalda Trumpa. Mamy na razie głównie przepychanki słowne, ale też no, rynek liczy się z tym, że po wyborach część tych słów może zostać zamieniona w czyn.
Gdy Nasdaq spadł gwałtownie o 10%, nazwałeś to tylko w swoim raporcie korektą techniczną. No ale ja w tym momencie pomyślałem, że giełda amerykańska może pogrążyć Trumpa, gdyby te spadki się utrzymywały.
Oczywiście jest wiele, wiele czynników, które wpływa w tym jakże szalonym roku, gdzie właśnie indeks spółek technologicznych jest pomimo tych ostatnich spadków znacznie, znacznie powyżej szczytów sprzed pandemii, no to jakby jest wiele czynników, które wpływa na zachowania giełd i niewątpliwie głównym z nich pozostanie, przynajmniej na krótką metę, polityka Fedu, więc tutaj jakby to było głównym paliwem dla wzrostów na Wall Street i to raczej się nie zmieni, niezależnie od tego, kto wygra wybory. Ale tak jak powiedziałem, na przykład Biden gdzieś tam między wierszami dawał do zrozumienia, że mógłby chcieć wprowadzenia specjalnego, minimalnego podatku dla spółek technologicznych, które często tych podatków w USA nie płacą w takim stopniu jak inne firmy, czy też mógłby w ogóle podnieść podatki dla firm, bo po prostu trzeba będzie tych pieniędzy szukać na dość drogie programy socjalne, które ma on w swoim pakiecie. Także na pewno rynki będą się tym emocjonować, a ponieważ te różnice w sondażach nie są aż tak gigantyczne, one się zmniejszyły ostatnio, a dodatkowo rynek pamięta, że 4 lata temu Trump był niedoszacowany w sondażach i one zawiodły, to no jakby będą duże emocje być może do samego końca. I też pamiętajmy o tym, że w Stanach Zjednoczonych nie ma czegoś takiego jak na przykład w Polsce, gdzie o danej godzinie mamy exit poll i w zasadzie już wszystko wiadomo. Tam te wyniki spływają na bieżąco z poszczególnych stanów, nawet nie punktowo ze stanów, tylko w ogóle na bieżąco z danych stanów, więc sytuacja się zmienia bardzo szybko. Przez całą noc w zasadzie będziemy dostawać wyniki, no i do momentu, kiedy nie okaże się, że jeden z kandydatów ma już naprawdę dużą przewagę, no to jakby te emocje gdzieś tam będą.
O tym, jaka może być reakcja rynków na wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję za rozmowę, Przemku. Pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.